Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Pamiętacie może filmik Build, na którym dużo zarobisz na nowym kontencie? Podepnę wam kartę. Ten filmik, no cóż, pokazywał, jak gram na rękawiczkach. Tych, które akurat teraz mam założone. Czyli na spikedach, kolczaste po polsku. Rękawiczki, tam pokazywałem set sześć jeden, że około pięćset tysięcy można sobie założyć, że dużo się zarobi na nowym kontencie. I tutaj przychodzę do Was z takim, można powiedzieć, małym podsumowaniem za ten czas od ostatniego filmiku. Mianowicie było to jakieś około dwa miesiące temu, więc teraz można sobie zerknąć na tablicę naszą, na Murder Ledger i zobaczcie, jak to fajnie wygląda, nie? Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Tutaj też są oczywiście zaznaczone śmierci, nie? I tutaj nie ginąłem, nie ginąłem, nie ginąłem. Gdzieś tam w końcu jest śmierć, ale to jeszcze było przed nagraniem tego filmiku, jakoś tak, tego poprzedniego, także tutaj jeszcze na początku się docierałem na tych rękawiczkach, można powiedzieć, widzicie, jakieś ósemki nosiłem czy coś. Też dobrze szło, ale jeszcze nie ogarniałem za bardzo. Ale od momentu, kiedy przestałem się angażować w każdą walkę, tylko wybieram sobie, gdzie się dołączyć i głównie się skupiam tutaj na P V E na tym secie, no to nie ginę, po prostu nie ginę. Także to jest naprawdę secik, na którym da się zarobić dużo milionów, a ja zarobiłem od ostatniej wywrotki około stu milionów. Oj tak, stu milionów na tym jednym secie. Nie wywaliłem się od stu milionów zarobku ani razu na tym seciku. A jak to działa? No prosta sprawa. Widzicie jakieś osiem trójki, to sobie gdzieś jedziecie. Głównie szukacie dungeonów. W dungeonach, właśnie w tych na mistach, pierw trzeba, wiecie, powiedzieć po mapie i do takiego dotrzeć. W takich dungeonach czyścicie jak powaleni. Cały pokój praktycznie na strzała i to się dzieje co cooldown na E. Jak macie cooldown na E, to czyścicie pokój. I kolejny, i kolejny, i kolejny. I zbieracie skrzyneczki, takie wielkie kuferki, zwykłe skrzyneczki, czy właśnie z kapliczek. Cały czas pieniążki do was lecą. Teraz nawet po nerfach na ten loot to tak spokojnie półtorej miliona można na godzinę wyrobić, a często i więcej. Także to jest taki stabilny zarobek i fajny fame, no bo te mobki bardzo dużo tego fame'u dają. Ja wam pokazywałem wtedy set sześć jeden, ale ja się przerzuciłem na sześć dwa.
Set teraz kosztuje milion sześćset, to jest już z mountem. Sam set kosztuje milion sto, ale ja tego mounta polecam gorąco do tego setu, dlatego że on ma bardzo dużo udźwigu. I możecie tutaj na przykład dużą, dużo lepszą sakwę sobie zainwestować, ale nie opłaca się. Lepiej sobie pesta kupić, bo pest po pierwsze będziecie mega bezpieczni, jeśli chodzi o przemieszczanie się po mieście. Macie mounta, którego nie da się spowolnić, a dodatkowo ma pasywkę, która powoduje, że w momencie, kiedy ktoś was uderzy, to zostawiacie taką chmurkę, taką, która firuje przeciwników i po prostu na przykład jak rohatyna was skakuje, to się odbija od was i wy jedziecie dalej. Także mega. Tutaj można ewentualnie pelerynkę na niewidkę sobie wziąć, czyli undeadów, nieumarłych. Tak, pelerynka, ale to, to wiecie, jak ktoś się bardzo boi. Ja tutaj gram z tą Thetfordką i się tym nie ginie, a szybszy clear jest. Kapuza maga na szybszy clear i pulowanie mobów w tych dungeonach czasami się przydaje, żeby troszkę z, wiecie, z większej odległości. Sandałki królewskie, nie da się ich spardżować. Odbiegacie sobie z, znaczy odskakujecie sobie z Q i W i puszczacie buty i lecicie, nikt was nie zatrzyma. Niewidka, jak przeciwnik ma na przykład buty włączone, czy, czy chcecie go zmylić, niewidka jak znalazł. Oczywiście cooldowny tutaj. I powiem wam szczerze, no potka na niewidkę musi być. Tutaj dużo razy dupę mi uratowała, ale kapuśniak, no słuchajcie. <laughs> Tak szybko się to clearuje, że czasem nawet kapuśniak nie jest potrzebny. Jeśli chcecie jeszcze szybszy clear, to awaloński gulasz bym polecał, a jeśli chcecie mieć tutaj pewność, że was naprawdę nikt, nikt, to jeszcze możecie sobie na swapa wziąć omlet. Ewentualnie siódemkowy omlet. Jeśli was ktoś goni, to sobie zjeść omlet, żeby szybciej uciekać. To tyle w sumie. Także powiem wam, że ten buildzik jest naprawdę mega. Ja do tego jeszcze biorę ósemkowe narzędzia, więc jak jeżdżę po tych mapach i czasem się coś zdarzy, że mogę zebrać, to jeszcze kolorowe surowce sobie zbieram, albo jak jakaś wyższa mapa się trafi, to nawet ósemeczki lecą. No, czasem się trafi. Możecie brać narzędzia, możecie nie. Pamiętajcie, że to jest pięć slotów tutaj, więc jeśli abuzujecie te dun- dungeony nowe, to tutaj może tych slotów potem zabraknąć. Także peścik tylko czterysta czy tam pięćset tysięcy kosztuje, a trzysta udźwigu dodatkowego, kiedy ta sakwa daje dwieście, to jest mocne. Dobra, no to tak by to wyglądało. sto milionów zarobione na tych rękawiczkach, tak mi się spodobały do takiego chillowego grania. Naprawdę, bo to jest chill gaming. Tutaj nawet Rohatyna mnie ostatnio goniła i nie potrafiła. Nie potrafiła mnie w tym dungeonie Rohatyna dogonić. I to tak na luzie uciekałem, bez problemów. Zawsze możecie za siebie jeszcze E rzucić. Ten E wali bardzo dużego slowa, więc nabijecie sobie kombat, ale spowolnicie przeciwnika o tą pięćdziesiąt procent, czy nawet siedemdziesiąt pięć procent, jeśli ma ciężką zbroję. To na dziewięć sekund podobno te rękawice spowalniają. Zobaczcie jeszcze, Jak wyglądają moje rękawice w tym momencie? Jak ja zaczynałem, to tutaj prawie nic nie było. Były tylko awanturniki wbite, te kolczaste trochę i reszta tak lipnie była. Jak zobaczyłem, jak to idzie, to sobie powbijałem wszystkie na setkę i jeszcze te na sto piętnaście wbiłem, żeby jeszcze szybszy clear robić i naprawdę to się, to się opłacało. Naprawdę zarobiłem na tym sto milionów od ostatniej śmierci, a wcześniej to było jeszcze właśnie jakieś dziesięć dwadzieścia milionów na tych poprzednich setach, także wszystkie się ładnie spłaciły. Czy, czy wy z tego skorzystacie? No polecam. Widziałem, że dużo osób bardzo sobie to chwaliło od tamtego czasu, od ostatniego filmiku. Bardzo dużo osób mi pisało w komentarzach, że faktycznie dzięki eMKa build powoduje, że ja zarabiam grube miliony każdego dnia. Oczywiście grube miliony, no niektórzy tutaj powiedzą, że pójdą sobie na statikę i zarobią sobie więcej z trzech skrzyneczek niż tutaj na tym buildziku przez cały dzień sobie zarobicie, nie? Ale z drugiej strony to jest tak prosty build, tak chillowy, że tutaj naprawdę, naprawdę nie ma co wybrzydzać. Na tym i zarobicie dużo siana i, i fejmik fajny wpadnie. Pamiętajcie o tym, że tutaj nie warto zmieniać tych skilli. Cały czas pozostawić sobie pełną mobilność, czyli drugie Q, pierwsze W i ostatnia pasywka, która daje nam odporności. Tego nie zmieniajcie. Tutaj oczywiście kapuza i sandałki na damage, klata na cooldown, jak wcześniej powiedziałem, i to wystarczy, naprawdę to wystarczy. I ewentualnie właśnie ta pelerynka inna, czyli na niewidkę. Mam nadzieję, że skorzystaliście z poprzedniego filmiku. Jeśli nie, no to teraz skorzystacie. Wiem, że dungeony już są po nerfach, wiem, że loot już jest troszkę gorszy. Szkoda i smutek, ale nic na to nie poradzimy. Teraz zarabia się, no powiedzmy, o jedną trzecią mniej, czy nawet o połowę mniej niż jak wyszły te dungeony. Wtedy to naprawdę kupa kasy leciała. Ale z drugiej strony, jak sobie ktoś nabił specki na tych rękawicach i czyści teraz o połowę szybciej, no to aż takiej straty tutaj nie będzie. Secik możecie oczywiście sześć jeden sobie też ubrać, też działa za pięćset tysięcy, ja polecam ten za milion sześćset, tutaj z pestem, takim full wypasem. Na początku możecie pójść taniej sobie zarobić i potem polecam jednak troszkę lepszy ten secik, to nie jest duża kwota przy tym jak się szybko zarabia, a dzięki temu setowi naprawdę będziecie się rozwijać fajnie i on nie wymaga żadnych umiejętności P V P. Wy po prostu jak nie chcecie walczyć, to uciekacie. Zdarza się, że mam walki, że widzę kogoś słabszego, to go zabijam na tym secie, bo się da. I to spokojnie. Ale jak widzicie, że ktoś jest ogarnięty, że ma dobry secik, najczęściej równe I P już będzie was pokonywać, bo to nie jest set do bicia się, ale da się tym zabić. Szczególnie dobić. <laughs> Z tym się bardzo fajnie dobija. Dobra. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu, do którego jak zawsze macie link poniżej. Trzymajcie się.